Siemka, z tej strony miko192837 i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić ukryte przejście w schodach. A więc, zrobiłem to tak. Ale dziwny tłok. Stawiamy lepki tłok, na nim schodki i teraz od tego, gdzie jest ten, w tą stronę 3 i w tą stronę też 3. Tu ściągniemy pasek normalnie schodów. W sumie tak dzisiaj jakoś wolno buduję. No w każdym razie robimy tak, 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 tak. To było tu. Tutaj stawiam. Gdzie to było tu? Tu stawiamy lepkie tłoki. Tutaj to. Znowu lepki tłok, na nim schodki. Tak, pod nimi stawiamy. Super. Pod nimi stawiamy dwa bloki, na nich pochodnie, do nich te przekaźniki, redstone i jedziemy w dół. Teraz tutaj redstone. Tu musimy. No tu stawiamy ścianę. O nie. Co za pomyłka. Zamknęło się. I otworzyło. Czyli super, wszystko pięknie działa. Teraz co sobie... Gdzie to było? Tu. Możemy zrobić coś takiego. Tu opóźnienie nie zrobiłem. Michał. Co ci się dzisiaj stało?
Chyba jakiś niewyspany jestem, że tak wolno buduję. Teraz tutaj stawiamy jeszcze jeden rząd. Prosto. Na nich możemy już położyć sobie na przykład, u mnie to są bloki kwarcu, bo ja wszystko w kwarcu robię. Błagam, żeby mi miejsca na dysku starczyło. Bo film pewnie znowu będzie zajmował 60 giga. Nie nagrywam frapsem. Action, w ogóle bez lagów, bez niczego. Tutaj sobie, albo Bendigą. Tutaj sobie stawiam czerwoną pochodnię. Czerwoną pochodnię, dźwignię. Prowadzimy sygnał tak. Tutaj stawiamy pochodnię. Tutaj czerwony proszek, czerwony proszek. Czerwona, czerwona. No. Teraz wylatujemy. Trochę daleko. Cóż. Nie fajnie to wygląda czegoś. O. Pamiętajcie, to musi być na tym. Dobra, działa. Sorry za tego faila. Tu możecie sobie poprowadzić redstone, żebyście tak na przykład. Nie. Może tak, no. Chyba krzywo. No, o jeden klocek, Boże. Ich. Teraz tak sobie ciągniemy redstone. I wszystko zapełniamy. Tutaj nie. Tu możemy sobie postawić Tu jeszcze możemy sobie tak, żeby ładnie to wyglądało, tak postawiać. Na przykład u góry będzie nasz domek, a na dole będziemy mieli jakiś tajny magazyn. Tajny magazyn na skrzynki. Czy coś w tym rodzaju. Jeśli tak sobie postawimy, to będzie nam ładniej wyglądały te schodki z boku. Zaraz pokażę. Jeszcze ładniej. Pojęcie. Trochę szkoda, że te pochodnie parują. A to można jasny głaz lub nawet redstone lampę. Na kanale o redstone'ie to redstone. No i to wygląda mniej więcej tak, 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 tak. Tu można sobie jeszcze dalej dobudować. Tak, chodzimy, hop, hop, hop. Klik. Zamknęło się. Jeśli komuś bardzo przeszkadza, to tu jeszcze sobie można postawić. Znaczy, o Boże, Michał. Tak, tak. Teraz wtedy bierzemy tu. To. Nie, dobrze, źle. Tak. Tak. No. I tu postawić kwarc. Teraz będzie jeszcze ładniej, bo zrobi się tak. Takie przejście. Otworzyło się, zamknęło. Tup, tup, tup i już jest piękne nasze piękne schodki. To można ukryć jeszcze na kilka sposobów, na przykład tak. Hop. Hop. Czy nie mogę wylecieć? Coś chyba źle zrobiłem. Coś nie tak postawiłem. O. No to o tej strony, Boże, Michał. Tak, i wtedy tej pochodni nie tutaj. Jeszcze gdzie ją można uderzyć? Lecz tu, tylko że się pojawia z miejsca, ale to tam wszystko można sobie tak zrobić. Wtedy tu się zabuduje z tyłu. Nie wiem, czy to będzie można. Subciu. W każdym razie jakoś się można tak ukryć i będzie nam otwarte wejście. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. A więc tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Siema!